Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was serdecznie w 8. odcinku Super Intuicji, projektu Super Intuicja na podstawie książki Kurta Tepperweina o tym samym tytule. Kochani, nadal odpowiadamy sobie na pytanie, co to jest intuicja. I dzisiaj, albo jeszcze nie. Kochani, chciałam Wam serdecznie podziękować za Waszą aktywność, za wszystkie lajki. Dziękuję za komentarze. Witam serdecznie też nowe osoby na kanale. Bardzo się cieszę, że zostaliście. I mam nadzieję, że ten projekt pomoże Wam rozwinąć Wasze zdolności intuicyjne i wrócić do tego, kim naprawdę zarówno Wy, jak i ja jesteśmy, czyli intuicyjnymi, duchowymi istotami, tak? Bo jest to ważne, żeby sobie to uświadomić, żeby nauczyć się łączyć, jak już mówiłam, nie rezygnujmy z rozumu, nie rezygnujmy z umiejętności logicznego myślenia, bo to też nam jest potrzebne. Ale nauczmy się integrować to z naszymi umiejętnościami intuicyjnymi, bo tylko wtedy zawsze podejmiemy dobrą decyzję i nie będziemy potrzebowali się już nad tym zastanawiać, analizować. Po prostu będziemy wiedzieć, że to jest dobra decyzja, że to jest dobry czas, że to jest dobry moment, że to jest dobry wybór. I tak jak już mówiłam, nadal kontynuujemy odpowiedź na to, co to jest intuicja. I wiecie, może Wam się niektórym wydawać, że po co to wszystko, ale tak jak już mówiłam, dopóki nie jesteśmy świadomi, dopóki nie mamy wiedzy, nie możemy świadomie podjąć wyboru. A jeżeli nie podejmujemy świadomie wyboru, to podejmujemy go nieświadomie, podświadomie, na poziomie naszych właśnie programów i schematów z dzieciństwa, ale też takich genetycznych, tak, które przejęliśmy rodowo i które w ogóle nie są nasze, bo nawet nie pochodzimy z tamtych czasów, tak? I dzisiaj będzie podstawowa wiedza o intuicji. Skupimy się na trzech aspektach, które są ważne, żeby obudzić tą intuicję, pobudzić te zdolności.
Ale też będzie kilka kwestii do zastanowienia się i jedno drobne zadanie. I mam nadzieję, że je zrobicie, ponieważ ono pomoże właśnie przekonać wasz logiczny umysł, że intuicja wam jest potrzebna, że to jest to, z czego możecie korzystać na co dzień i która będzie ją wspierać. Będzie wspierać wasz rozum, wasz umysł logiczny. I kochani, po pierwsze, to zaufać wewnętrznej prawdzie. Zaufać jest ciężko, ale to zaufanie jest potrzebne. Jak już mówiłam w poprzednim odcinku, intuicja jest zaufaniem. Jeżeli nie ufamy samym sobie, jeżeli nie ufamy temu właśnie, temu pierwszemu, tej pierwszej instynktownej myśli, która z nas i płynie, to nie będziemy w stanie korzystać z intuicji. Po drugie, to zrozumieć, że cała wiedza i prawda są w nas, bo są w nas. Dzięki temu, że mamy w sobie duszę, dzięki temu, że jesteśmy świadomi, że wszystko jest energią, że my jesteśmy energią, że jesteśmy połączeni ze wszystkim i z wszystkimi na poziomie energii, więc mamy do tego dostęp. Tylko nie mamy do tego dostępu na poziomie umysłu logicznego. Mamy do tego dostęp na poziomie naszej duszy. A intuicja jest głosem naszej duszy. To jest nasze to wewnętrzne przewodnictwo, więc my tą mądrość w sobie nosimy. I po trzecie, działać zgodnie z głosem intuicji. Bo kochani, nic nam nie przyjdzie z tego, że intuicja do nas przemawia, jeżeli my za tym nie pójdziemy. Więc jeżeli nauczymy się już rozpoznawać, bo to też uważam, że ja bym to jeszcze określiła jako czwarty element, tak? Żeby nauczyć się rozpoznawać głos naszej intuicji. I tu jest nam bardzo potrzebna uważność. Uważność uczy nas dostrzegania, ale też czucia, wychwytywania tych takich niuansów, drobiazgów, które tworzą różnice, tak? I w tym momencie jesteśmy w stanie rozpoznać, czy to głos naszej intuicji, czy to nasze ego się może włączyło. Intuicja, jak już mówiłam, zawsze mówi w teraźniejszości, nigdy nie wybiega jakoś maksymalnie do przodu. Ona nie powie ci, zrób to za tydzień, zrób to za 2 tygodnie. Ona ci powie poczekaj, ona ci powie zrób to.
Ona ci powie: idź tam, spotkaj się z tą osobą, ale nie powie ci: zrób to za tydzień, za 2 tygodnie, za 5 miesięcy. Nie, ona ci powie, co masz zrobić w danej chwili. Nawet jeżeli twoja decyzja jest dobra, ale to nie jest ten czas, to ona ci po prostu powie: poczekaj, wstrzymaj się. I kochani, przyjmując rzeczy na rozum, jakbyśmy nic innego nie znali, nie jesteśmy tak naprawdę przyzwyczajeni do posługiwania się intuicją i to jest to, co Wam powiedziałam, że nie potrafimy rozpoznać głosu naszej intuicji, bo nasza intuicja mówi do nas cały czas, tylko jest zagłuszana przez hałas w naszej głowie. I wydaje się też trochę podejrzanym, nawet może czymś ryzykownym, uwierzenie w coś, w czego nie znamy, tak? Wolimy nie ryzykować, ponieważ sądzimy, że w ten sposób nic złego się nie stanie. Ale kochani, zastanówcie się, jak wyglądają rezultaty takiego sposobu postępowania. I tu jeszcze raz wrócę do cytatu z Alberta Einsteina. Nie osiągniesz innych, głupotą jest oczekiwać innych rezultatów, jeżeli ciągle robisz to samo. Działasz w ten sam sposób. No bo taka jest prawda. Jeżeli cały czas próbujemy w ten sam sposób działać i to nam nie przynosi rezultatu, no to jak możemy oczekiwać, że nagle się coś wydarzy i osiągniemy inny rezultat? Nie, potrzebujemy zmienić sposób działania. I teraz mam dla Was takie drobne zadanie, ponieważ krytyczne spojrzenie na swoją sytuację życiową, na swoją przeszłość dowodzi nam, że nasz rozum nie zawsze jest tak bezbłędny, jak chcielibyśmy w to wierzyć. I zadaniem jest, żebyście spisali po prostu niepowodzenia, które miały miejsce w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Sporządźcie listę tych błędów, które popełniliście, kierując się decyzją powziętą rozumowo, która wydawałoby się, że jest logiczna. I kochani, tu nie chodzi o to, żeby się wpędzać w poczucie winy, czy nie jestem bezwartościowy, czy nie umiem podjąć dobrej decyzji. Nie, nie w tym sęk. Sęk w tym zadaniu jest taki, żeby przekonać, żebyście wy sami, spisując tą listę, dostrzegli, że i zrozumieli, uświadomili sobie, że działając tylko z poziomu rozumu, nie jesteśmy w stanie podejmować trafnych decyzji.
że popełniamy błędy. W ten sposób też wykażecie śmiałość i odważycie się na podjęcie próby pójścia nową drogą. Jak już Wam mówiłam, świadomość, kiedy sobie uświadamiamy coś, wtedy stajemy przed wyborem i wtedy możemy podjąć świadomy wybór. Okej, od teraz próbuję inaczej. Okej, ja od dzisiaj nie chcę już takiego życia, jakie miałam do tej pory. Ja chcę żyć inaczej. Ja chcę zmienić coś w swoim życiu. I w ten sposób otwiera się dla Was przestrzeń. W ten sposób się otwieracie pod względem podświadomości, pod względem energetycznym na tą zmianę. Ale też robicie sobie też dostęp do odkrycia swojej wewnętrznej prawdy i znalezienia dostępu do samych siebie. I dzięki temu budzimy swoją intuicję, kochani, swoje intuicyjne moce. Uczymy się coraz bardziej ufać swojej intuicji. Dlaczego? Dlatego, że dostrzegamy, że nasz umysł logiczny też się myli. Więc on nam nie daje gwarancji niepopełniania błędów. Nasze życie otrzymuje w tym momencie inny wymiar. I przypatrzcie się swojemu zestawieniu, a będzie Wam lżej po prostu, będzie Wam łatwiej się otworzyć. Stańcie po stronie przeciwnej, po stronie zwycięzców, tych, którzy odnoszą sukcesy. A co możecie zyskać? Swoją całościowość, bycie sobą w pełni, swoją wewnętrzną pewność i swoją prawdziwą moc. Zresztą każda decyzja podjęta na korzyść intuicji nie oznacza automatycznie tego, że sprzeciwiamy się rozumowi. Nie powinniśmy się całkowicie od niego odwracać, bo on także odpowiednio używany spełnia swoje zadanie. I rozum może wyrażać naszą intuicyjną mądrość, ale chodzi o to, żeby nie tłumił intuicyjnej mądrości tak, jak dotychczas to robił. Rozum i intuicja mogą ze sobą w pełni współpracować, współdziałać. I kochani, najtrudniej jest rozwinąć zaufanie. Dlaczego? Dlatego, że zaufanie oznacza przyjęcie czegoś, zdanie się na coś lub na kogoś. A wielu z nas przychodzi to z trudem, no bo im częściej byliśmy rozczarowani, tym bardziej stajemy się nieufni, tak? Ale zastanówcie się jednak, co oznacza rozczarowanie. Czym jest rozczarowanie? Nie jest to nic innego jak złudzenie, któremu ulegliśmy, a teraz się z niego tak jakby otrząsamy, tak? Bo jeżeli uświadomimy sobie, że po prostu nie korzystaliśmy z pełni swojej mocy, Nie otworzyliśmy się na swój pełen potencjał, no to gdybyśmy byli otwarci na ten pełen potencjał, nie doświadczylibyśmy rozczarowania, tak? I kiedy otworzymy się na intuicję, nie będziemy już doświadczać rozczarowań, jeśli jej zaufamy. Możemy doświadczać pomyłek, błędów, być wyjątkowo podatni na popełnianie błędów, jeżeli będziemy uciekać do pozornego bezpieczeństwa swojego rozumu. Nasz rozum może dostarczać całkiem przekonujących argumentów przeciwko intuicji. Ale jak spojrzycie na swoje zestawienie swoich przeszłych sukcesów, tak? Pokazuję to w cudzysłowie, bo chodzi mi o to, że to są te błędy, które popełniliśmy, to pokażę Wam, jak nietrafne są to argumenty i będzie Wam łatwiej się przestawić. I czy nie byliście często przekonani o tym, że wszystkie przesłanki się zgadzają, że to jest dobra decyzja, tak? I jakie były tego rezultaty? Czy rezultaty były takie, jak tego oczekiwaliście, czy się okazywało, że była to totalna klapa? Jak często myliliście się wy albo wasz rozum, tak? Jak często sytuacja rozwijała się zupełnie inaczej, niż przewidywaliście? Jak często wymykały wam się wszystkie nici z rąk, tak? Jak często zaostrzał się problem, zamiast się rozwiązać? I kiedy sobie odpowiecie na te pytania, to zaakceptujcie fakt, że wasza intuicja zawsze ma rację. I kiedy podejmiecie świadomą decyzję, że zgadzacie się z tym i zrobicie coś, na co być może nie odważyliście się nigdy w życiu, czyli na zaufanie własnej intuicji, na otwarcie się na nią. I tego Wam, kochani, z całego serca życzę. Polecam Wam zrobić to ćwiczenie, bo ono Wam uświadomi, jak złudne jest ufanie tylko umysłowi logicznemu. A kiedy to dostrzeżecie, uświadomicie sobie, będzie Wam się łatwiej na to otworzyć i zaufać. I tak samo wykonywać ćwiczenia, tak? Kochani, widzimy się w niedzielę. Życzę Wam cudownego weekendu, pięknego wieczoru. Pozdrawiam Was ciepło. Magda.